Kelian, zanim przejdziemy do spotkania, które we wtorek nas czeka, to jeszcze jak zwykle powracamy do ostatniego waszego spotkania. Trochę widzę, że uśmiechasz się na myśl o tamtym spotkaniu w Płocku. Zresztą widziałem cię na nagraniach wideo z tego meczu, czy też podczas transmisji, że również się uśmiechałeś. Rzeczywiście powodów do uśmiechu i do zadowolenia było, zwłaszcza w pierwszej połowie, dość sporo.
No tak jak powiedziałem w przerwie, tak jak mówiłeś, no dopóki sił starczyło z takim rywalem, no to wyglądało to nieźle. Założenia były takie, żeby biegać, żeby spróbować się, tyle będziemy mieli sił, umiejętności, żeby to wyglądało jak najlepiej z naszej strony, żebyśmy mogli z tego meczu coś wynieść. Myślę, że pierwsza połowa na pewno możemy zabrać parę rzeczy na przyszłość z tego. W drugiej połowie myślę niektóre fragmenty też. Udało nam się nawet przećwiczyć 7 na 6, czego wcześniej jakby no nie mieliśmy okazji, a z takim przeciwnikiem no to wiadomo trochę wyższy poziom tego. Także uważam, że no sporo, sporo dobrego, wiadomo, wynik tego nie odzwierciedla, ale wszyscy mogli pograć, także myślę, że no, na plus ten mecz, tak?
Mhm. No, tak, mógłbym zapytać, jak większość dziennikarzy, co się stało, że nie udało się wygrać? No oczywiście to się stało, że w Płocku się raczej nie wygrywa meczów, ale zapytam trochę inaczej. Co udało im się wynieść z tego spotkania? Bo właśnie to, co powiedziałeś, ćwiczenie 7 na 6, pokazanie kilku fajnych zagrań w ataku, ustawień, trochę grania różnego w obronie, bo początek bardzo wysoko, obrona 3-3, 4-2, później trochę 6-0 też próbowaliście, różne kombinacje. Co wynieśliście z tego meczu w Płocku?
No na pewno myślę, że ci zawodnicy, co mniej mogli grać w poprzednich meczach, to na pewno myślę pewność siebie, bo z takim rywalem to na pewno trochę pewności siebie wynieśli, ogrania, minut złapali, więc na pewno to na przyszłość będzie dla nich na plus. No to 7 na 6 na pewno przećwiczone w jakiś sposób, w dłuższym wymiarze czasu. No <laughs> obrona jak to nasza obrona, pod każdego inaczej, różnie i zawsze staramy się to jakoś zmieniać pod konkretnych zawodników nawet czasami, więc w pierwszej połowie, w tych 15 minutach powiedzmy pierwszych staraliśmy się tą jakby zostawić prawą stronę do grania, żeby miała decyzję, więc myślę, udawało się dużymi fragmentami, także myślę, że no sporo tych rzeczy, które jak tu wymieniłem ja, ty, także myślę, że parę rzeczy wynieśliśmy z tego.
Nie będziemy zdradzać przed najbliższym meczem, jaką obronę zastosują Azoty Puławy w meczu z Kaliszem, no bo to oczywiście <laughs> jeszcze ty nie wiesz, jeszcze pewnie trener sobie w głowie, czy trenerzy sobie w głowie to układają.
Jeszcze nie wiem, jeszcze nie wiem.
No właśnie, najbliższy mecz z Kaliszem, zespół, który trochę tak jak Azoty Puławy są na starcie tego sezonu pewną taką pozytywną niespodzianką, bo w tej chwili po 6 rozegranych kolejkach plasują się na trzecim miejscu. Bardzo ciekawe spotkanie nam się szykuje we wtorek.
Myślę, że zdecydowanie tak.
W takich, tak jak sobie mogę zdradzić, tak z takich mojego gdybania przed, strzelałem właśnie w Kalisz, że może być takim troszkę, może nie objawieniem, ale że na pewno będzie im dobrze szło, bo ściągnęli dobrych zawodników i jakby są w miarę doświadczonym, zrównoważonym zespołem i w ataku, i w obronie. Także na pewno nie jestem strasznie zaskoczony, że im tak dobrze idzie, ale mimo wszystko uważam, że to, że są aktualnie na trzecim miejscu, to myślę, że spore zaskoczenie, tak?
Mhm.
Dla ligi.
Najsilniejsze punkty tego zespołu?
No na pewno obrona po tych meczach, co widziałem, zdecydowanie myślę kluczowy punkt tego zespołu. No i <clears throat> myślę, że środkowi i boczny rozgrywający tak na szybko jakby miał bez większej analizy, ten nowy Portugalczyk wydaje mi się naprawdę bardzo dobrze się prezentuje, także będziemy musieli coś wymyślić. <laughs>
Na pewno coś wymyślicie. Wierzymy w to oczywiście, że w Puławach zobaczymy Azoty zwycięskie po raz kolejny w tym sezonie. Zapytam Cię, Kelian, jeszcze o ligę, bo liga rozpoczęła się, mamy 6 kolejek za sobą i wydaje się, że to będzie bardzo ciekawy sezon. Chociażby ze względu na to, że wydawało się, że Vive, Wisła Płock w ostatnich latach dołączył Górnik Zabrze i to będzie ta taka trójka, do której wszyscy będą dorównywali. Tymczasem Górnik Zabrze troszkę niespodziewanie pokonany przez Zagłębie Lubin, pokonany przez Azoty Puławy i to na własnym parkiecie, pokonany teraz przez Kalisz. Czy ta liga rzeczywiście od trzeciego nawet do ostatniego miejsca, bo Legionowo przecież też nie złoży jeszcze broni, będzie rzeczywiście taka wyrównana, jak myślisz?
No, wydaje mi się, że tak. Myślę, że zobaczymy w grudniu przede wszystkim, jak to będzie wyglądało po całej rundzie, czy tam jeszcze tam po tych trzech kolejkach. To jakoś się unormuje, powiedzmy, wszyscy zagrają z Kielcami i Płockiem, więc będzie porówno. A tak to no, na pewno Górnik jest zdecydowanie dużym zaskoczeniem negatywnym, ale myślę, że są na tyle doświadczonym zespołem, że mogą sobie z tym poradzić w jakimś tam najbliższym czasie. Chociaż, no nie wiem, no tak mi się wydaje, że uporają się z tym. Też trzeba pamiętać, że mamy play-offy, więc dla nich wejście do szóstki praktycznie zapewnia im cel, którym jest walka o medal. Więc jakby też trzeba to wziąć pod uwagę, że muszą do tego szóstego miejsca po prostu dojść. A tak reszta, no Legionowo zdecydowanie gra powyżej jakby tego, co w tabeli pokazuje, tak? No zdecydowanie tutaj u nas też było ciężko. Także no, bardzo ciekawa liga w tym roku jest, to się zgodzę.
I jeszcze ostatnia rzecz. We wtorek o godzinie 20 na pewno będziecie liczyć na to, żeby doping niósł was do zwycięstwa z Kaliszem. Z tą frekwencją różnie jeszcze w tym sezonie jest. Mamy nadzieję, że wieczorem we wtorek hala się zapełni. Pewnie tego byście sobie życzyli. Zachęć kibiców zatem do przyjścia na halę.
Serdecznie zapraszam wszystkich kibiców. Jak ten sezon pokazuje, walczymy do końca. Zostawiamy serducho, siły, wszystko co mamy na parkiecie, także liczymy na was doping i Pomóżcie nam.
Kacper, tak jak Keliana, tak i ciebie poproszę najpierw o kilka słów na temat meczu, który za wami, a nie przed wami, chociaż ten, co przed nami, zapowiadamy dzisiaj rozmową, ale to, co za wami, czyli mecz w Płocku i nie zapytam, czego nie udało się wygrać. Płock to jest zespół klasowy i tam w Płocku rzadko kto wygrywa. Natomiast zapytam ciebie o wasze wrażenia po tym spotkaniu i o to, co udało wam się z tego meczu wyciągnąć dla siebie.
Na pewno duży plus, że znowu rzucamy ponad 30 bramek i dodatkowo, że obronę, którą gramy, no ciężko było nawet i Wiśle przez pierwsze 15-20 minut sforsować, także to są takie dwa plusy na szybko.
Mhm. Dobrze, właśnie obrona bardzo kombinowana podczas całego meczu, bo było i 3-3, było i pewnie jakieś tam 4-2, 6-0, bardzo różne. Była szansa, żeby przećwiczyć pewne elementy właśnie na tle takiego rywala. W autokarze byliście zadowoleni z tego przećwiczenia tych elementów?
Tak, akurat te elementy, na których się skupiliśmy, wychodziły to z mistrzami Polski. Także to jest dobry prognostyk na przyszłość, na nadchodzące mecze.
Tak patrząc na wyniki Azotów Puławy w tym sezonie, to o atak nie mamy co się martwić, bo rzucacie naprawdę bardzo dużo bramek. Jeśli w Płocku, w Orlen Arenie rzuca się ponad 30 bramek, to o czym świadczy. Natomiast obrona, no właśnie. To jest kwestia tego, że cały czas ćwiczycie nowe ustawienia, cały czas próbujecie czymś rywali zaskoczyć i niekoniecznie jesteście dobrze zgrani w obronie, czy co jest efektem tego, że tracicie jednak bardzo dużo bramek?
Efektem jest nasza obrona, która jest wysoka, jest kombinacyjna, także dużo tracimy, ale też dużo zyskujemy przechwytów, dzięki temu są łatwiejsze bramki. No jest ryzykowna, ale jak na razie zdaje to egzamin i chcemy ją kontynuować i tylko ulepszać.
Oby zdawała jak najdłużej. Ja czekam jeszcze w ataku, aż się Kacper Adamski włączy jeszcze z większą ilością bramek, bo na razie troszkę w cieniu Łukasza Gogoli, który w tym sezonie, jeśli chodzi o drugą linię, zdecydowanie bryluje.
No tak. Łukasz ma super start sezonu, chcę jak najszybciej do niego dołączyć. Już okres przygotowawczy miałem super, także chcę to teraz przełożyć na ligę i mam nadzieję, że jak najszybciej wszystko wróci do normy.
To są oczywiście indywidualne wasze rozgrywki, ale najważniejsze jest dobro zespołu i wy oczywiście o tym na parkiecie wiecie i udowadniacie.
Oczywiście.
Pierwsze 6 kolejek to naprawdę bardzo fajny start sezonu w wykonaniu Azotów.
Mhm.
We wtorek o punkty będzie jednak bardzo ciężko, bo przyjeżdża kolejny zespół, który jest pewnym objawieniem początku sezonu. Kalisz plasuje się na trzecim miejscu w tej chwili po 6 seriach spotkań. Czy rzeczywiście czujecie ten ciężar meczu wtorkowego?
Troszeczkę tak. Wczoraj oglądaliśmy indywidualnie sobie mecz z Górnikiem, także to nie są przypadkowe punkty Kaliszan. No i to będzie ciężki, bardzo ciężki bój z nimi. Myślę, wydaje mi się, że to się wszystko rozstrzygnie w końcówce meczu. U nich, co jest takim plusem z tego, co zauważyłem, bramkarze. No, style bramkarzy w Kaliszu są różne i obrona mocna. Obrona mocna, także zobaczymy, jak sobie radzą z wysoką naszą obroną i ich przetestujemy. <laughs>
Mhm. Pytałem Keliana o to, zapytam i ciebie. Co sądzisz po pierwszych 6 seriach o tegorocznej lidze? Bo wydaje się nam, kibicom, bardzo ciekawa, ze względu na to, że zawsze się wiedziało o tym, że Kielce i Płock to są zespoły trochę poza zasięgiem całej reszty, ale wydawało się też, że Górnik Zabrze będzie już takim zespołem okrzepniętym i w tym sezonie to trzecie miejsce też dla niego będzie zarezerwowane. Tymczasem początek sezonu pokazuje coś zupełnie innego. Czy rzeczywiście też patrzycie na tą ligę jako bardzo ciekawą i w której wszystko się może wydarzyć?
Tak, dla nas to też są niespodzianki i liga ciekawsza się zrobiła do jej śledzenia, nawet jako zawodnicy. No i co mogę więcej powiedzieć? No oby tak dalej, wtedy przybędzie nowych kibiców i będzie większa oglądalność.
Mhm. A z czego wynika ten dobry start Azotów Puławy, twoim zdaniem? Czy to jest kwestia tego, że nie macie tej takiej bardzo dużej presji w tym sezonie na sobie, bo wiadomo, troszeczkę z zespołu odeszło zawodników, troszkę inne są oczekiwania, nie ma sponsora, trochę gra się pewnie inaczej. Czy ten właśnie brak presji powoduje, że swobodniej można podejść do meczów, pokazać pełnię swoich możliwości i zdobywać punkty?
Myślę, że tak, że z części nas zeszła presja, dlatego atmosfera w szatni i na treningach i to wszystko właśnie się scaliło i teraz zdobywamy te punkty.
Dobrze, to zaprośmy jeszcze na wtorkowe spotkanie.
Zapraszam wszystkich kibiców do hali we wtorek, godzina 20. <laughs> Trzymajcie za nas kciuki.